Cześć, witam Was. Dzisiaj film o latarce, o takiej latarce, którą byśmy używali zawsze na polowaniu, bo o tym, że latarka jest potrzebna na polowaniu, to chyba nikogo nie muszę przekonywać. No, bardzo często się zdarza w ten sposób, że naszą latarką po prostu jest to, co jest w telefonie, tak? Ona czasami w zupełności wystarcza, żeby dojść na przykład na miejsce, czy po prostu coś sprawdzić, ale no, jeżeli już mówimy o jakichś poszukiwaniach, czy o takim po prostu wszechstronnym zastosowaniu, no to już fajnie mieć coś, że tak powiem, skierowanego czysto po prostu do świecenia, a nie co świeci przy okazji jak telefon. Jeżeli chodzi o takie właśnie latarki EDC, czyli o takie latarki, które mamy zawsze przy sobie, taki ekwipunek dźwigany codziennie, po polsku tak się mówi, no to ja mam taką przy samochodzie, znaczy przy kolczykach do samochodu. Ona jest wbudowana w taki scyzoryk. No i to wystarczy tak, żeby sobie coś przyświecić w torbie czy coś, prawda? I naprawdę bardzo często tego używam na co dzień, natomiast to się zupełnie nie nadaje na polowanie. To jest po prostu bardziej tak doraźnie po prostu, żeby coś sprawdzić, coś przyświecić. Jeżeli chodzi o taką latarkę czysto do dochodzenia postrzałków, no to ja kiedyś zrobiłem film o niej i dam Wam link do tego. Może on nie jest taki kompletny, może warto byłoby go odświeżyć troszeczkę. Natomiast ona jest super, się sprawdza, jeżeli chodzi o kwestię dochodzenia postrzałków. Ona ma też taki system <clears throat> magnetycznego podłączenia do lufy. Rzadko tego, że tak powiem, używam. To było jeszcze zabronione jakiś tam czas temu. Natomiast obecnie jest to dopuszczone do poszukiwania postrzałków. No i fajnie takie coś mieć w samochodzie. Natomiast już jeżeli chodzi o posiadanie takiego czegoś cały czas przy sobie, no to jest to upierdliwe, bo ona ma jakby już taką troszeczkę większą wielkość. No i tutaj wchodzi właśnie taki gracz, czyli tutaj mamy taką latareczkę, którą no, po prostu używam, tak? Ona po prostu zawitała do mojego ekwipunku dźwiganego codziennie na polowaniu, tak? Staram się ją zawsze mieć w kieszeni kurtki albo w torbie, tak, myśliwskiej. Natomiast najchętniej jak ją mam właśnie w kurtce, tylko wtedy też czasami po prostu na przykład na polowaniu zbiorowym coś się zapomni, coś się nie wyciągnie po prostu i albo zmieni się kurtkę i ona jej tam po prostu nie ma, także staram się zawsze pamiętać o tym, żeby ją zmieścić tam, gdzie po prostu, żeby ją po prostu zawsze mieć przy sobie, tak, żeby nie pamiętać. Dlaczego? Ona w większości sytuacji się nie przyda, jeżeli chodzi o takie na przykład polowanie zbiorowe, natomiast na polowaniu indywidualnym to jest super sprawa. Przede wszystkim, no to tak może niezbyt wygląda to przejrzyście, jak Wam tutaj pokażę.
Ja to zrobię wam później takie zbliżenia, żeby to fajnie wyglądało. Natomiast to nie jest jakby całość, tak? To jest tylko system, który pozwala tę latarkę użyć na głowie, tak? Po prostu można ją sobie zamontować na głowę, na czapkę i wtedy bez użycia rąk można z niej sobie też korzystać. Natomiast ona wygląda w ten sposób. Jest dosyć nieduża. Można powiedzieć, że jest wielkości palca wskazującego. Co jeżeli chodzi o taką latarkę po prostu na co dzień, taką latarkę, którą po prostu byśmy mieli zawsze przy sobie, no ona wtedy by byłaby troszeczkę za duża prawdopodobnie, bo to jest jednak upierdliwe, żeby mieć w spodniach czy coś, prawda? Jeszcze może w kurtce zimowej ok, ale jak już się robi ciepło, no to jest to jednak kawałek tematu do dźwigania. Oczywiście tutaj możemy jakieś tam różne klipsy sobie przyłączyć, tak żeby to mieć w szlufkę po prostu zawsze, no ale umówmy się, ja nie jestem jakimś tam wajakiem szwajkiem, żeby zawsze takie coś przy sobie nosić. Natomiast różne osoby mają różne klimaty, że tak powiem, z noszeniem takich rzeczy, więc każdy ma swoje świry, że tak powiem. Ja staram się mieć jak najmniej przy sobie, natomiast na polowaniu staram się mieć to, co jest potrzebne i to jest właśnie ten sprzęt. Ona jest bardzo mocna, tak? Tu trzeba powiedzieć, że ja Wam <clears throat> przytoczę, że tak powiem, konkretne cyfry, może już teraz nie będę z pamięci tego mówił, bo mogę się pomylić, tylko po prostu na filmie wpiszę Wam, jakie są poszczególne wartości dla poszczególnych trybów. Ona ma cztery tryby, tak? Pierwszy tryb to jest taki świetlik. Zaraz tutaj włączymy ją. A, bo ją tutaj. Przede wszystkim, tak? Jak tył jest odkręcony, to ona jest wyłączona, tak? I to zapobiega przypadkowemu włączeniu się latarki, więc ja tą latarkę mam tak trochę odkręconą po prostu, żeby przypadkiem jej nie włączyć. Natomiast jak ją domkniemy, no to w tym momencie ona działa, tak? I tu widzicie, tu jest taki delikatny, delikatny świetlik, <clears throat> tu jest mocniejsze światło, tu jest już taki totalny harpagan, że tak powiem, a jak 4 razy wciśniemy, to mamy taki stroboskopy, tak? I to są, że tak powiem, różne, że tak powiem, tryby. O ile stroboskop jako taki, no to no może jestem w stanie sobie, na przykład jeżeli mamy gdzieś strzeloną zwierzynę, potrzebujemy gdzieś pójść dalej, no to można taki stroboskop postawić, żeby ewentualnie <clears throat> dać znać, że coś jest w danym miejscu, no ale umówmy się, że to jest taki wydumany powód, natomiast te trzy pierwsze tryby są super, tak? Czyli tu jest taki delikatny trybik, ten pierwszy, który uzyskujemy przez wciśnięcie przez dłuższy czas po prostu przycisku. Jak przytrzymamy dłuższy, to się włączy kolejny tryb, który jest troszeczkę mocniejszy i on już jest taki, że spokojnie możemy sobie, że tak powiem, no bo ten pierwszy to on praktycznie niewiele daje światła, tak, ale jak jest bardzo ciemno, no to możemy sobie tam przyświecić pod nogami, ale pewnie ten drugi tryb takiego świetlika będzie sensowniejszy. Natomiast jeżeli chodzi o ten, jest jeszcze jeden tryb, no to mamy jeszcze taki mocniejszy świetlik, no to wtedy jeszcze mamy więcej światła, ale to są takie tryby, które byśmy używali raczej właśnie jeżeli chcemy tak niepostrzeżenie podejść do ambony, czy do miejsca, gdzie chcemy sobie stanąć, na przykład w lesie, ja tak z tego korzystam.
No i w tym momencie możemy ominąć jakieś gałązki i tak dalej i nie świecimy wszędzie, po prostu nie oznajmiamy swojej pozycji. Czy to jest takie istotne dla zwierzyny? Pewnie nie, pewnie normalna latarka świecąca w dół też by spokojnie dała radę, no ale zawsze jest to jakieś tam ograniczenie po prostu tego ryzyka detekcji przez zwierzynę. No i drugi tryb jest, uzyskujemy przez naciśnięcie dwa razy tego tutaj klawisza, przycisku, czyli ciach, ciach. I to już jest taki, można powiedzieć, tak jak zwykła latarka, tak? Taka, do której przywykliśmy. To już jest mocne światło, ona ma też trzy tryby. Tu jest słabsze, mocniejsze i jeszcze mocniejsze i znowu słabsze. I przechodzenie między trybami, jak widzicie, to jest tylko przez przyciśnięcie tego przycisku dłużej, raz, kolejny tryb, kolejny tryb, tak? Czyli właściwie na każdym trybie, jak przyciśniemy, to możemy się, że tak powiem, przemieszczać. No i ta latarka pamięta ten ustawiony tryb, to jest też bardzo fajne, czyli jak przechodzimy na ten tryb świetlik, czy na ten, czy na ten, no to po prostu pamięta to nasze ostatnie ustawienie i to jest fajna sprawa. <clears throat> Kolejny tryb, ten trzeci, to już jest taki tryb, można powiedzieć, maksymalnej pracy, czyli tutaj ciach, to jest aż, że tak powiem, czuć te ciepło na ręce. Pewnie to nie będzie, ja Wam postaram się, to też porobiłem w terenie trochę takich różnych kwestii. Natomiast no, jest to już bardziej tryb, żebym powiedział, do poszukiwania, bym powiedział, jeżeli chodzi o łowiectwo postrzałków, o takie jasne przyświecenie, no to już jeżeli chodzi o jakieś takie bliskie kwestie typu patroszenie czy coś, to już razi w oczy, także to już, że tak powiem, nie jest to fajny pomysł. Tu jeszcze mocniej i tu słabiej, słabiej, mocniej, ciach i najmocniej, tak? I to są właśnie te cztery podstawowe tryby. No i oczywiście mamy też tryb, ale to Wam pokażę tylko tak, żebyście wiedzieli. Raz, dwa, trzy, cztery. I mamy ten tryb stroboskopu. Ciach, taki disco i taki słabszy po prostu, tak. No także no, w kwestii użycia, bym powiedział, w kwestii użycia tego na polowaniu, no to pewnie ktoś tam znajdzie do tego zastosowanie, natomiast te trzy pierwsze tryby są super, naprawdę, tak? Natomiast cała moc tej latarki jest, że jeżeli chodzi o taki ekwipunek dźwigany po prostu na polowaniu codziennie, no to ona nie jest duża, tak? To jest, na polowaniu nosimy sporo rzeczy, oczywiście ograniczamy swój ekwipunek, natomiast te małe latarki, one też mało wytrzymują. Ta wytrzyma dużo, tak? Dużo mi się ona jeszcze nie rozładowała. Oczywiście wszystko jest... Zaraz Wam pokażę. Wszystko jest do zrobienia, jeżeli chodzi o rozładowanie, bo wszystko się kiedyś kończy. No tu jest taki system po prostu na USB. Wtedy, żeby latarkę ładować, to musimy 1/4 przekręcić, podłączamy i wtedy tutaj się świeci.
No ale ten magnes jest też ciekawą opcją, tak? Dlatego, że on jest na tyle silny, że spokojnie sobie przyczepicie tą latarkę do samochodu na przykład, prawda? I ten magnes po prostu umożliwi zrobić taką lampkę, na przykład coś trzeba zrobić przy samochodzie, no to nie trzeba mieć tego na głowie, tylko po prostu można sobie przyświecić na przykład, czy coś w tym stylu. Generalnie jest to użyteczna sprawa, że ten magnes jest, latarka nie spadnie, tak może stać na przykład na masce samochodu i coś tam możemy sobie przyświecić, popatrzeć i tak dalej. Także jest to istotne, jeżeli na przykład z danego światła ma skorzystać ktoś więcej niż tylko jedna osoba. Natomiast jeżeli chodzi o jedną osobę, aha, jeszcze jeżeli chodzi o ładowarkę, no to ona jest na taki zwykły USB, czyli byle jaki tam miejsce, gdzie do USB możemy podłączyć, to latarka nam naładuje dosyć szybko. Natomiast cały też fajny taki temat pod kątem myśliwskim, który tutaj producenci wymyślili, to jest właśnie ten system montażu po prostu na głowę, tak, tej latarki. I ja właściwie w kieszeni mam ją cały czas w ten sposób. Tu jest w ten sposób, ona już się trzyma, natomiast tu jest takie zabezpieczenie i ona mi nie przeszkadza, jak ona jest po prostu w ten sposób skręcona w kurtce. Natomiast już Wam pokazuję, jak to wygląda. Może to nie będzie zbyt piękne, ale pokażę Wam, jak to wygląda na takiej po prostu samej głowie. To jest głowa razem z tym, jak się nazywa, ze słuchawkami, tak? Także tak to wygląda w ten sposób. Potem Wam też pokażę, że tak powiem, jak to wygląda na czapce i tak dalej. Są to takie, bym powiedział, rzeczy, które się po prostu przydają, tak? Tutaj mamy wolne ręce, światło mamy pełne, możemy sobie patroszyć zwierzynę, możemy sobie skurować zwierzynę, możemy sobie różne inne rzeczy zrobić, po prostu iść w jakimś kierunku i nie przejmować się tym, że trzymamy latarkę w ręce, co szczególnie ma duże znaczenie, na przykład jak jest zimno, prawda? No albo jak po prostu potrzebujemy obie ręce do używania, typu na przykład właśnie patroszenie, <clears throat> czy skurowanie, czy inne prace po prostu nie związane z łowiectwem, tak? Sami to już nie muszę Was przekonywać, tak, że generalnie latarka z montażem na głowę to jest fajna sprawa. No a jeżeli chodzi o taką mocną, no to w ogóle nie ma tematu. Ona jest na tyle mocna, że spokojnie na tym najmocniejszym trybie można się zabierać za poszukiwanie postrzałka. Oczywiście no to nie jest taka latarka z jakimś tam, że ona ma tam, nie wiem, 500 metrów po prostu zasięgu i w ogóle, prawda, oświeca nie wiadomo jak. Ona jest raczej taka kieszonkowa i raczej taka, ten cały strumień światła nie jest taki mocno rozproszony. Bardziej, żeby możliwie dużo jakby oświetlić przed nami, tak? No, co my na polowaniu przeważnie używamy właśnie dokładnie w ten sposób, tak? Więc tak, nie? To Wam prezentuję właśnie taki produkt. To jest produkt, który jest na stałe w moim ekwipunku i źle się czuję. To jest jedna z tych rzeczy, którą się źle czuję, jeżeli jej nie wezmę na polowanie, tak? No bo po prostu zaraz muszę telefonem, zaraz coś tam, a przypominamy sobie o niej dopiero wtedy, kiedy coś strzelimy, No albo kiedy naprawdę potrzebujemy mocniejszego światła i wtedy mówię, kurczę, no nie wziąłem tej właśnie latarki, prawda, i jest problem, muszę telefonem świecić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A to jest, jak to mówię, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, a to jest latarka, która służy jako latarka i ma super innych też możliwości po prostu montażu i w ogóle. To co mówię, jeżeli chodzi o użycie łowieckie, super sprawa, jeżeli chodzi o użycie takie po prostu kieszonkowe, żeby ją zawsze mieć przy sobie, no to ona jest troszeczkę za duża, ale na polowaniu wiadomo, jakie mamy kurtki, wiadomo, jakie mamy spodnie, zawsze znajdzie się miejsce na tego typu rzecz, która nie jest większa od palca. Także dzięki wielkie za uwagę, no i widzimy się przy okazji kolejnej publikacji. Cześć!